Od niedawna, stosunkowo niedawna, banki zaczęły masowo proponować zawieranie ugód. Zapewne związane jest to z przegrywaniem masowym spraw sądowych. Z naszego doświadczenia wynika, że większość tych propozycji ugodowych jest bardzo niekorzystna dla kredytobiorców. Co więcej, nie tylko na tym tracą, ale jeszcze banki na tym zarabiają. Dla przykładu weźmy kredyt standardowy. trzysta tysięcy złotych, trzydzieści lat, zaciągnięty w dwa tysiące szóstym roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osoba, która zaciągała kredyt, wpłaciła już do banku czterysta dziesięć tysięcy złotych, czyli sto dziesięć tysięcy więcej. Po unieważnieniu umowy, tak jak to w naszych wszystkich sprawach sądowych prowadzonych przez nas, klient otrzymuje z tych pieniędzy sto dziesięć tysięcy, gdyż unieważnienie umowy skutkuje tym, że bankowi powinniśmy zwrócić tylko tyle, ile wzięliśmy. Jeżeli chodzi o ugodę, kredyt na trzysta tysięcy. Spłaciliśmy czterysta dziesięć, z tego już nic nie odzyskamy. Bank proponuje jeszcze trzysta, tak przynajmniej twierdzi, że jesteśmy mu tyle winni. W swojej wspaniałości proponuje również umorzenie siedemdziesięciu z tych trzystu. Zostaje dwieście trzydzieści plus czterysta dziesięć, które już spłaciliśmy. Razem daje to sześćset czterdzieści. Niestety musimy jeszcze spłacić odsetki do końca spłaty kredytu, bo to również jest warunek ugody. Dodatkowe sto dwadzieścia tysięcy. Krótko mówiąc, dodając całość, po trzydziestu latach bankowi zapłacimy siedemset sześćdziesiąt tysięcy. W przypadku procesu sądowego to trzysta tysięcy. Nic więcej. sto tysięcy, sto dziesięć dokładnie otrzymamy jeszcze zwrotu z tych czterystu dziesięciu, które już zapłaciliśmy. Proces kończy się unieważnieniem umowy. Prawie zawsze. Ryzyko jest minimalne. Po zakończeniu procesu kredyt zostaje uznany za spłacony. Do tego możemy wykreślić hipotekę. Bank musi wyrazić zgodę na wykreślenie tej hipoteki. Podobnie kredytobiorca wykreślany jest z B I K u, z Biura Informacji Kredytowej. Jego zdolność kredytowa z dnia na dzień się poprawia. Często dostaje dodatkową gratyfikację w postaci nadpłaty kredytu. No i odsetki. Minusy procesu sądowego. No to czas, upływ czasu. Jednak dwa trzy lata trzeba zaczekać. Jeżeli kredyt jest niespłacony, to często przez ten czas trzeba kolejne raty uiszczać. Kolejny koszt to jest koszt wynajęcia profesjonalnych pełnomocników.
Do tego jeszcze koszta samego postępowania sądowego, ale te koszta praktycznie trzeba tylko wyłożyć. One są e, zwracane przez bank w późniejszym czasie, po przegranej banku. Jeśli chodzi o minusy ugody, przede wszystkim kredyt trzeba spłacać nadal, jeśli się go nie spłaciło. Na przykładzie, który podawałem, to jest kolejne trzynaście lat. Przez trzynaście lat jesteśmy wpisani do Biura Informacji Kredytowej jako dłużnicy. Co więcej, często bank sobie zastrzega prawo zbadania zdolności kredytowej w momencie zawierania ugody. Plusy ugody. Podpisuje się ją od razu. Tylko prawnik, tylko specjalizujący się w sprawach frankowych to jest dobry adres. Zwykle to są osoby, które wstępnie analizują sprawy absolutnie nieodpłatnie. Za każdym razem klient, który jest zainteresowany naszymi usługami, dostarcza nam umowę elektronicznie, umowę kredytu bankowego oczywiście. Elektronicznie czy osobiście, pocztą, tak jak woli. Potrzebna nam jest kopia. My dokonujemy indywidualnej analizy finansowej, analizy prawnej tej umowy. Przesyłamy taką analizę wraz z propozycją współpracy naszemu potencjalnemu klientowi. Jeśli jest zainteresowany, przedstawiamy tam analizę korzyści, przedstawiamy naszą propozycję współpracy, jeżeli e, ustalamy, że jest to satysfakcjonujące dla jednej i drugiej strony. Podpisujemy umowę i, co ważne, pełnomocnictwo, bez którego nie możemy działać. Można to robić i zdalnie, i w siedzibie kancelarii. Zawsze odpowiemy jeszcze dodatkowo na wszelkie wątpliwości i pytania.